Tada! I ostatni dzień, czternasty.
To już finisz. Wyjeżdżamy spod hostelu pracowniczego. Z zewnątrz wygląda perelowsko, w środku jakiejś tragedii nie było.
Tak się
W miarę wszystko świeże.
dało, dało się przespać tą jedną noc.
Nawet lepiej było niż w dworku, w którym byliśmy, gdzie telewizora nie było.
<laughs> Tak. A tutaj nawet
Nawet T V. Wszyscy są.
pokój pracowniczy ma telewizor. Że całkiem spoko. No i dzisiaj ruszamy yy, ostatnie trzy punkty.
Ostatnie trzy punkty, nie?
Chcemy zobaczyć Krzywy Las, tu niedaleko od Gryfina. Yy, takie charakterystycznie powyginane drzewa. Yy, pot...
A miała być niespodzianka, mieliśmy nie mówić, co to będzie.
A, to przepraszam.
Hmm.
Yy, potem pojedziemy
Skręć w lewo.
Cedynia?
w, do Cedyni i na najdalej wysunięty za, punkt na zachód Polski w Osinowie.
Osinowy.
Potem będziemy zmierzać w stronę domku.
Już do domku.
O, Gryfino ma taką
Basztę. Wieża dla księżniczek.
basztę. Tak, chyba tam pójdę.
Po co? No to lecimy.
Lecimy.
A co, trzeba zaparkować? No tak.
No tutaj jest.
No i dochodzimy do Krzywego Lasu. Nazywają to grotami, wrotami Gryfina.
Wrotami.
I nikt nie potrafi określić, skąd takie wykrzywienia. Pewnie największe prawdopodobieństwo, że jednak ktoś tam
Mechanicznie
specjalnie je wykrzywiał do celów stolarskich.
wykrzywił. Użytecznych jakiś. Być może chciał z tego jakiś.
O, ponad setka tych drzew. To już powycinane jakieś chyba były. Ktoś to niszczy.
Mhm.
Niesamowite to jest. Gdzieś czytałem, że też do łodzi można było wykorzystać te elementy budowy łodzi. łodzi.
No, rozmawialiśmy przed chwilą z panią leśnik, która tutaj robiła jakieś prace i mówi, że takich miejsc w Polsce jest kilka. Tu w pobliżu jest Lipiny, mówiła? Jakoś tak w województwie lubuskim. My osobiście na trasie rowerowej nad, na wybrzeżu widzieliśmy jedno jedyne takie drzewo w lesie. Dobrze, także ruszamy teraz na Cedynię, tak? Teraz w kierunku Cedyni. Bitwy sprzed tysiąca prawie lat. Ponad tysiąc. To jest Chojna, nie?
Tak, baszta, tak? O, czy tak wygląda?
Stare mury miejskie pewnie, ale pięknie to wygląda.
Mhm. I tutaj jest, się ciągnie jeszcze.
Tu w tym rejonie trochę tego jest. Tam też jakaś część.
I tam coś przed nami.
Jest niedaleko już Cedyni. No my uwielbiamy takie klimaciki.
Hmm.
Zaraz zobaczymy, co to jest i określimy konkretnie.
Już doczytałam, że minęliśmy bramę świecką oraz ruiny kaplicy świętej Gertrudy w Chojnie.
No to taki, taki mały ten.
To jest mural bitwy pod Cedynią.
Ono ładny. Jest i ona, Cedynia.
I teraz jedziemy
Chyba cicho mówisz.
na basztę widokową.
Bo tak będziemy trochę kombinacji zrobimy, bo jesteśmy w Cedyni, pojedziemy do Osinowa, wrócimy z powrotem do Cedyni, bo tak pod Cedynię, żeby zobaczyć to wzgórze
Pod Cedynię, bo to jest tak wygląda jakby pod Cedynią. Czcibora.
Czcibora, gdzie była bitwa. Oj, coś przejechałem.
To mała, mała pomyłka.
Mała nawrotka. Dogadaliśmy się i pojechałem pięćset metrów za daleko.
A tu był piękny ten mural.
No tu gdzieś już tutaj bliziutko. No i jedna z tych ciekawostek, tak?
Cedyni, tak.
Myśleliśmy, że tylko będziemy na Cedynie.
Tu musimy się pod górkę drapać.
Tu jest jakiś...
I na samym szczycie mamy basztę. Wieżę widokową. O.
Tu ją widać?
Mhm.
Zaraz ją zarejestrujemy.
Okej.
Ładnie wygląda. No i tu pod tą wieżą, tą basztą jest niewielki parking, gdzie spokojnie można podjechać. Jest bardzo wąsko przy podjeździe. Trzeba uważać przy mijankach. No i tutaj parę metrów jesteśmy. Bardzo ładnie to wygląda. Tak przypomina trochę słowiański czas. Wieże, zameczki i tego typu rzeczy. Dobrze, to idziemy na górkę. A tu jest chyba wejście piechotką. Z tej strony. No, piękna panorama się rozpościera. Nie, to nie jest takie stare, jak mi się wydawało. Gdzieś ale klimat zameczku, ale w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym. I widok na całą Cedynię. I mały stop. Ale tu jest patent. Samemu trzeba ręką popchnąć na teleskopach i można wyjść. Zabezpieczenie pewnie przed opadami, warunkami atmosferycznymi. I jesteśmy, proszę Państwa.
Wieje pięknie. A tam nie wiem, czy nie widać z daleka to wzgórze chyba.
To jest to wzgórze.
Prawie, że jestem pewien tego. Cedyńskie. Super ostrość wychodzi. I co, Osinów by był z drugiej strony.
No zaraz się patrzymy, jak to, to jest, czy lepiej tam będzie.
No tam jest parking za tymi drzewkami. Nieduża miejscowość, ale historycznie znana, bo uczą w szkołach o początkach Słowian. Super. Tu jeszcze taki widoczek z dołu. Bardzo fajne miejsce do foteczek. Polecamy. Klimacik jest. Nie widzę ręki. Jaśnie pani na spacerze? A gdzie giermki?
Poszłam się przewietrzyć. To czternasty dzień podróży.
Konno?
Świeżo już było.
No i dojechaliśmy na parking pomnika bitwy pod Cedynią. Zaraz tam będziemy wchodzić. Miejsca jest tutaj sporo. Żeby się zatrzymać. No tu pierwsze informacje.
Wysłał gońców, nakazując Hodonowi i Mieszkowi, aby pod rygorem utraty jego łaski zachowali spokój do czasu, gdy przybędzie na miejsce i osobiście zbada sprawę. Tu jest informacja. Góra Czcibora z największym wolno stojącym pomnikiem orła w Polsce to miejsce symbolicznego miejsca bitwy. Rokrocznie podczas Dni Cedyni odbywają się tutaj inscenizacje bitwy cedyńskiej dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku.
Tu baszta, w której byliśmy.
Kiedyś przyjechać na te dni Cedyni.
No, by mogło być ciekawe.
Tym bardziej, że ja osobiście bardzo lubię tamte czasy historycznie. Są dla mnie najciekawsze. Słowiańskie. O, świeżutki temacik. tysiąc pięćdziesiąt lat minęło. A tu na tysiąclecie informacje. dwieście trzydzieści schodków?
Jak dobrze policzyłem.
Tak dobrze mamy policzone. No. I tu ze wzgórza już widać graniczną Odrę. I udajemy się gdzieś tu w lewo do tego najbardziej wysuniętego na zachód punktu w Osinowie. I tu posadzone drzewka z okazji pierwszej pary polskiej. Po chrzcie, nie wiem, czy to dąb, chyba dąb. Trudno wyczuć, nie znam się. I tu tacy wojowie.
Tam kawałek dalej pewnie tak wyglądały wjazdy do grodów. Coś podobnego jak w Biskupinie. Tu pewnie jak są dni Cedyni robione, to tu się ludzie gdzieś pewnie zbierają.
No, gdyby ktoś chciał przekroczyć je, to tak.
No taka imitacja bramy wjazdowej do grodu.
No, tłumaczmy właśnie, że wtedy by się nabił na taki.
Ci, ci to chce, no, tu chcieli przejechać?
No to przyjeżdżali w tamtych czasach też.
No i to, i ktoś obserwuje po prostu.
Oni z, z krajów śródziemnomorskich jeździli. No i wtedy jak podjechali pod bramę, to mieszkańcy wiedzieli, kto to podjeżdża. I albo wpuszczali jak chcieli, albo nie. Tu mamy wejście na zwierzyczki. Mama została na dole. Widzisz? Stąd mogli obserwować, wiesz? Żegnamy Cedynię.
Bardzo polecamy. Piękny teren.
My już wiemy, że przyjedziemy tutaj na pewno na te dni Cedyni, na tę inscenizację, bo nas to interesuje.
Na bitwę, na inscenizację.
I został nam ostatni punkt z tych czternastu dni. Najbardziej wysunięty punkt na zachód w Osinowie. I kończymy tą zabawę. I co? Prawie jak w Niemczech, chociaż jesteśmy po polskiej stronie.
I mijamy zabudowania przejścia granicznego z Niemcami.
Są ulice, nie? Jakieś.
Już za mostem.
Mhm.
No i tuż obok jest ten najdalej wysunięty punkt. Właśnie wjeżdżamy do niego. To jest jakiś parking.
A, będzie pięknie nad Odrą.
Jesteś na miejscu.
No chyba nawet można zjechać na dół.
Zakazu nie ma, więc jedziemy. I jesteśmy. Można wjechać do samego tego punktu. Wcześniej jest parking, ale tu też można dotrzeć. I mamy najdalej wysunięty punkt na zachód. Odra przed nami i a Niemcy po drugiej stronie. I ostatnia nasza wizyta wszystkich sąsiadów zobaczyliśmy. I kończymy naszą przygodę czternastodniową. I to już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść odpoczywać po odpoczynku.
Odpoczywać. Zobaczyliśmy dużo pięknych rzeczy, ale yy, wyprawa męcząca, intensywna, o tak.
No intensywnie, bardzo intensywnie żeśmy to przechodzili.
Więc teraz potrzebujemy dzionka na leniuchowanie.
Dobrze. Ostatnie wrażenia, jak już ostygniemy po drodze. Podobało Ci się przez te czternaście dni?
Tak.
Poleciłbyś swoim rówieśnikom taką wycieczkę wzdłuż granic Polski?
Tak.
A co Ci się najbardziej podobało?
Potem wieża widokowa.
Wieża widokowa Sky, Świeradowie.
Świeradowie.
No, emocje fajne.
Robiło wrażenie, tak?
I mamy to. Wjeżdżamy do Poznania.
Ostatnie metry
Już tylko chwilę, chwila nas dzieli od
domku.
domku, od zakończenia podróży. No to jesteśmy na miejscu. Teraz króciutkie podsumowanie kilometrów, które zrobiliśmy do dzisiaj, ostatniego dnia.
trzysta.
Zrobiliśmy trzysta kilometrów, żeby dojechać do domu.
A raz. I razem mamy trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy.
Także prawie trzy tysiące osiemset kilometrów zrobione.
Polecalibyśmy drogę jak najbardziej, taką wycieczkę. Dobrze by było, jakby było dwóch zmieniających się kierowców, bo dla jednego codziennie trzysta czterysta to, to już się robi, bo to się, się zwiedza, chodzi.
To jest bardzo duży wysiłek. No, no jest duża, e, takiej wycieczki jest e, duża intensywność. To faktycznie to nie jest przesiadywanie w jednym miejscu, tylko no chcieliśmy sporo zobaczyć. To i tak się nie da wszystkiego, bo gdybyśmy chcieli <laughs> wszystko, to, to byśmy naprawdę miesiącami mogli to robić.
Tak, tego jest mnóstwo i trzeba sobie powybierać. My sobie wstępnie zrobiliśmy taką listę, co chcemy.
Listę na początku.
No i zrobiliśmy sobie taką listę. Wybraliśmy co najlepsze dla nas, więc podejrzewam, że musielibyście sobie dopas...
I dobrze się taką, taką listą kierować potem, bo, bo jak będziemy odskakiwać na boki, no to faktycznie dużo, dużo czasu dodatkowego będziemy potrzebować na...
Tak. No, a my też nie spieszyliśmy się, bo by nie było prawie żadnego dnia takiego, którego byśmy koło dziesiątej nie ruszali, nie?
Tak, no bo to większość, to znaczy większość, część noclegów mieliśmy pod namiotem, więc zanim pozbieraliśmy to wszystko, to się robiła dziesiąta, yy, także
No to się robiło dziesiąta. Ktoś, kto chce, może sobie oczywiście szybciej to ogarnąć, nie ma problemu i startować już ósma, zjeżdżać później, albo tylko się kierować, że gdzieś na biwaki na dziko, więc wtedy nie ma czasu marnowanego, że gdzieś do której godziny trzeba się zameldować.
tak.
Nie ma takiego uwiązania.
Można szybciej wyjeżdżać, a potem po prostu zostawiać sobie wieczorami więcej czasu. No my faktycznie zjeżdżaliśmy, no to kolacja, prysznice i, i chwila wytchnienia i do, i do spania, nie?
I spanie.
Także
Można powiedzieć, że z półtora dnia krócej by trwała ta wycieczka, bo dwa razy się u rodziny zatrzymywaliśmy, więc jeden dzień zostaliśmy w Bieszczadach, jeden dzień dłużej. Taki był dzień zero odpoczynku totalnego i na kolejnym miejscu też wyjeżdżaliśmy troszkę później z tego wszystkiego.
tak, dokładnie.
Także my jesteśmy zadowoleni, polecamy.
Do następnego razu. No już tu troszkę zaznaczyliśmy, za-, zapomnieliśmy nagrać.
Za wcześnie. Yy, mamy, wyruszyliśmy z Gryfina, yy, dojechaliśmy do Chojnej przez Cedynię, Osinów, najbardziej wysunięty punkt na zachód.
Po drodze suchy la-, y, krzywy
Aha, tu Krzywy Las jeszcze, tak. Yy, I potem przez Myślibórz, Gorzów Wielkopolski, yy, Pniewy, dojechaliśmy do Poznania.
i chwila. I tak wygląda całość. czternaście dni.